Czuję, to ma wenę, czuję, to ma przekaz, czuję, to w ten polski hip-hop z buta wjechał. Beat jak łuki peta, hałas, w górę ręce, toreador.
Słychać szum. Słychać dźwięk.
Coś tam się wyłania.
Coś wyłania się z zagórki. Cóż to może być? Cóż to za dawca jedzie?
Sójka na hulajnodze.
Sójka na hulajnodze. Patrz, mryga. Mrygnęła mi. O matuchna przenajświętsza. Jaka szybka. Wjechała. O boziuchna. Martyna! Martyna! Naprawiłaś apkę? Naprawiłaś apkę?
Mogę luzem wrócić!
Rusz do przodu. Naprawiłaś apkę? Apkę naprawiłaś? Ło, jaka szyba! Ło! A gdzie licznik?
Nie ma!
Ja! Nie no, koza. A tu co to jest? Co tu się stanęło?
Jaga!